10, 5, 4, 3, 2, 1, start, 150, 4, prawy, koniec, zamyka, 80, prawy maks, zostań, 23 lewy, hamuj do 2 lewy, 20 prawy maks, 80, 2 prawy, 250, 4 prawy późno, 80, 4 lewy późno, 50, za szczytem prawy maks, 150, prawy maks, siodło, na szczycie lewy prawy, za szczytem 35 lewy, 50, schamuj, 4 lewy krótki do 4 prawy późno śladem, 80, lewy maks, 50, 4 lewy śladem, 50, 3 lewy syf, 200, 6 lewy, 150, 300 po łuku, 100, schamuj, 6 prawy do 4 lewy, 50, 3 lewy do 1 prawy, 180, prawy maks, nie odejmuj, 120, prawy maks, 80, 5 prawy, 120, prawy maks, 250, 5 lewy długi, 5 lewy długi, za szczytem 100, 5 prawy zostań do 5 lewy późno, 100, 6 prawy przez szczyt, za szczytem 50 lewy maks, 300 po łuku, szykana od prawej, 150. Lewy maks przez szczyt 250. Szykana od lewej. 200. Za szczytem lewy 6 krótki 200. Prawy maks, nie odejmuj 200. 5 prawy otwiera, zamyka. 150. 4 lewy późno. 53 prawy otwiera. 100. 6 lewy krótki. 120. 5 prawy zostań do 6 lewy krótki. 120. 5 lewy krótki do prawy maks. 80. Prawy maks. 250 prostój. Przed szczytem hamuj 32 lewy ostrożnie. 250. Bardzo ładnie. Hamuj ślisko prawy do 1 lewy. 80.
Ślisko.
<laughs> Lewy do prawy maks. 30. Prawy maks 120. 6 prawy krótki przez szczyt. Za szczytem 36 prawy krótki. 80. 6 lewy długi. 56 prawy krótki syf. 150. 6 lewy krótki 40 schamuj, 6 lewy krótki zamyka do 5. Za szczytem prawy maks. 200 lewą. Do lotnej, dziękuję. 150.